Raindrop, drop top, top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from
A co ja chlam? Napój? To jest <laughs> twoja zasada? To ja mleka nie piję. <clears throat> Bo tobie mleko nie wolno. A i dzięki za trzy złote. O. Kurwa, krzesło pochowali.
Dzień dobry. Trzy złote. Panie Janku, czy powiedział pan rodzinie o podpaleniu hali na Starosielcach rok temu? Jeśli oni wiedzą, to też mogą odpowiedzieć karnie przed sądem. Pamiętam, jak pracował pan u Koniowała, to podpalił pan halę na Starosielca.
Żadnej hali nie podpaliłem, a u Koniowała nie pracowałem. Parę dni w miarę przez kolegę, że kolega <clears throat> chciał, żebym mu drzewa narąbał. Tylko on zapomniał chyba powiedzieć to na lajcie. <clears throat>
Raindrop, drop top, top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga.